Krzysztof Krawczyk wychowal siostrzenice Krawczyk, nie adoptowal ich. Krzysztof Krawczyk nie dochowal się dzieci z Ewa Krawczyk, jednak wspólnie wychowywali jej trzy siostrzenice. Piosenkarz poswiecał im więcej troski niż własnemu synowi, przynajmniej pod względem finansowym. Jak ujawnila Ewa Krawczyk w rozmowie z portalem Lódz Nasze Miasto. Esa to córki mojej siostry Barbary. Swojego biologicznego ojca praktycznie nie znaja. Beatka, która ma teraz 6 lat, w ogóle nie wie, że ktoś taki istnieje. Za dużo czasu na to wychowanie Krzysztof nie ma. Ale ile może, to dziewczynkom daje. Wspomaga je również materialnie. Znajomi Krzysztofa Igora Juniora chętnie podkreślają, że jedynym bliskim, który nie dostał od artysty mieszkania, był jego biologiczny syn. A kiedy odziedziczył mieszkanie po babci, Ewa Krawczyk zaproponowała, by wprowadził się tam brat Krzysztofa z rodzina. Był czas, gdy piosenkarz miał na utrzymaniu kilkanaście osób, z którymi nie był nawet spokrewniony. Kiedy najstarsza z siostrzenic Ewy Krawczyk zaszła w nieplanowana ciążę z kierowca piosenkarza, muzyk omal nie trafił do szpitala. Jak wspominał znajomy Krawczyków w rozmowie z tygodnikiem Na Żywo. Krzysztof bardzo przeżył tę sytuację, romans, potem ciążę, cichy ślub. To odbiło się na jego zdrowiu. Odezwała się arytmia serca, na szczęście nie musiał iść do szpitala. Chociaż Krzysztof Krawczyk w dużej mierze zostawił Sylwii, Beacie i Katarzynie ojca. Nigdy nie zdecydował się na formalną adopcję. Po śmierci artysty oficjalne oświadczenie wydała najstarsza spośród siostrzenic Ewy Krawczyk. Jedyna spadkobierczynia została wdowa. Jak wyszło na jaw w toku procesu sądowego z powództwa syna Krzysztofa Krawczyka, istniały dwa testamenty. Jeden, spisany w 2002 roku, uwzględnia jedynego syna piosenkarza, drugi, z data 15 września 2020 roku całkowicie go wyklucza. Według prawa, najnowszy testament unieważnia wszystkie poprzednie, jednak zdaniem Krzysztofa Igora i Mariana Lichtmana SA przesłanki do przypuszczeń, że w przypadku drugiego dokumentu piosenkarz mógł nie mieć do końca świadomości, co podpisuje.